Drogi synu, droga córeczko błogosławiona. Proszę uważnie słuchać słów, które teraz wypowiem. Nie śmiej odejść, bo tracisz wyjątkową okazję, by być uratowanym z wielkich wyzwań. Ktoś tam z nieba ma boską i potężną wiadomość o twoim życiu w tym nowym miesiącu. Słuchaj do końca, bo nasz Ojciec Niebieski ma wielkie plany do zrealizowania w tobie. Synu mój, słyszę twoje modlitwy i widzę pragnienie w twoim sercu. W tym rozpoczynającym się miesiącu chcę, abyś wiedział, że moje cuda są w drodze, gotowe objawić się w twoim życiu. Tak jak biblijny scenarzysta formuje swoje historie z troską i mądrością, ja prowadzę wydarzenia twojego życia z miłością i celem. Nie bagatelizuj mocy swojej wiary, bo to ona otwiera drzwi do cudów, których pragniesz. Zachowaj swoje zaufanie we mnie mocne, tak jak scenarzysta ufający w tkeń przez siebie intrygi. Pamiętaj zawsze, że jestem z tobą na każdym kroku, prowadząc cię moją kochającą dłonią. Bądź cierpliwy, bo moje plany rozwijają się w doskonałym czasie. Tak jak scenarzysta czeka na odpowiedni moment, aby ujawnić kulminację swojej historii, ja czekam na idealny moment, aby zrealizować moje cuda w twoim życiu. Zaufaj mojej mądrości i miłosierdziu, bo nigdy nie zawodzą. Nie daj się załamać przez ewentualne przeciwności, które mogą się pojawić, bo jestem z tobą, aby cię umocnić. Pamiętaj, że nawet najbardziej wymagające historie mają szczęśliwe zakończenie, gdy są powierzone moim rękom. Jak zręczny scenarzysta, wiem, jak zamienić nawet najciemniejsze chwile w światło. Zostań zawsze w komunii ze mną przez modlitwę i refleksję. Tak jak scenarzysta szuka inspiracji w swoim źródle twórczym, szukaj we mnie wskazówek i siły, których potrzebujesz. Jestem zawsze gotów, aby Cię prowadzić i inspirować w Twojej podróży. Nie zapominaj dziękować za każde błogosławieństwo, które otrzymujesz, ponieważ wdzięczność otwiera jeszcze więcej drzwi do cudów. Jak scenarzysta, który rozpoznaje wartość każdej postaci w swojej historii, rozpoznaj wartość każdego momentu Twojego życia i dziękuj za niego. Miej umysł i serce otwarte, aby przyjąć cuda, które mam dla Ciebie zarezerwowane. Jak scenarzysta, który wyobraża sobie nieskończone możliwości dla swojej historii, wyobraź sobie również nieskończone możliwości, jakie mam dla Ciebie.
Wierz i otrzymasz. Nie pozwól, aby strach czy wątpliwości odwróciły cię od ścieżki, którą wyznaczyłem dla ciebie. Jak scenarzysta, który stawia czoła wyzwaniom, aby osiągnąć zakończenie swojej historii, staw czoła również wyzwaniom, które przed tobą stawiam, z odwagą i determinacją. Bo w twojej słabości objawia się moja siła. Pamiętaj, że jesteś bezwarunkowo kochany przez mnie, Twego Ojca Niebieskiego. Jak scenarzysta, który kocha każdą postać swojej historii, tak samo kocham Ciebie miłością wieczną i niezachwianą. Zaufaj mojej miłości i pozwól się nią prowadzić. Niech ten miesiąc będzie miejscem, gdzie cuda, których tak bardzo pragniesz, się spełnią. Jak scenarzysta, który przygotowuje scenerię na klimaks swojej historii, przygotuj również swoje serce, aby przyjąć cuda, które nadchodzą. Jestem z Tobą, moje dziecko, dziś i zawsze. Mój drogi synu, nawet w obliczu burz, które mogą się pojawić, zachowaj wiarę. Jak scenarzysta, który stawia czoło zwrotom akcji w swojej fabule, tak samo staw czoło wyzwaniom z determinacją i wytrwałością. Zaufaj mojej wizji, jest doskonała i życzliwa. Bądź wdzięczny za podróż, którą odbywasz, nawet w trudnych chwilach. Jak scenarzysta, który ceni każdą scenę swojej historii, doceniaj także każde doświadczenie, które wzbogaca twoje życie. W każdym wyzwaniu jest bowiem lekcja do nauczenia się i okazja do wzrostu. Zawsze szukaj mojej obecności, bo w niej znajdziesz pociechę i wskazówki. Jak scenarzysta, który korzysta ze swojego źródła inspiracji, także ty zasięgnij u mnie mądrości i rozeznania. Zawsze jestem gotowy, by prowadzić cię drogą prawdy i sprawiedliwości. Pamiętaj, że moc twojego głosu jest wielka. Jak scenarzysta, który nadaje życie swoim słowom, tak też twoje modlitwy nabierają życia poprzez twój głos. Mów ze mną szczerze i pokornie, bo zawsze słucham wołania twojego serca. Nie czuj się opuszczony, bo jestem twoim schronieniem i twoją fortecą. Jak scenarzysta, który chroni swoich bohaterów przed niebezpieczeństwami, tak też chronię ciebie swoją miłością i łaską. Zaufaj mi, a znajdziesz bezpieczeństwo wśród trudności. Głoś moją wielkość i moją życzliwość wszystkim, którzy przekroczą twój szlak. Jak scenarzysta, który dzieli się swoją historią z światem, tak i ty podziel się świadectwem mojej miłości i miłosierdzia. Idź naprzód z odwagą i wiarą, bo najlepsze jeszcze przed tobą. Jak scenarzysta, który zachowuje szczytowe momenty swojej. Jak scenarzysta, który stawia czoło wyzwaniom z determinacją, tak samo stawiam czoła wyzwaniom, które ci przedstawiam, z wiarą i determinacją.
Bo w Twojej słabości objawia się moja moc. Kochaj swego bliźniego jak siebie samego, bo miłość jest esencją mojego bytu. Jak scenarzysta, który rozwija relacje między swoimi bohaterami, tak samo rozwijam wspólnotę między moimi dziećmi. Żyj w miłości i znajdziesz pełnię życia. Zaufaj moim planom, nawet gdy nie zrozumiesz ich zamierzeń. Podobnie jak scenarzysta, który ukrywa niespodzianki w swojej fabule, tak i ja zarezerwuję niespodzianki w moim dziele. Zaufaj mi, a zaskoczę Cię moją życzliwością. Świętuj każde zwycięstwo jako przejaw mojej mocy w Twoim życiu. Tak jak scenarzysta, który świętuje chwilę triumfu w swojej historii, tak i ja celebruję Twoje osiągnięcia z radością i wdzięcznością. Bo w każdym zwycięstwie objawiam moją miłość dla Ciebie. Podążaj za swoim celem z niezłomną wiarą, bo ja jestem z Tobą na każdym kroku. Podobnie jak scenarzysta, który wytrwa aż do zakończenia swojej historii, tak i Ty wytrwaj w swojej podróży z ufnością i determinacją. Bo w Twojej wytrwałości znajdziesz nagrodę mojej łaski. Dziękuję Ci, że wysłuchałeś tych słów z otwartym i przyjmującym sercem. Niech przekaz, który z Tobą podzieliłem, przyniesie Ci pokój i inspirację w Twojej podróży. Niech poczujesz moją miłość otaczającą Cię w każdym momencie Twojego życia. Jeśli ten film miał dla Ciebie znaczenie, zachęcam Cię, abyś podzielił się nim z tymi, których kochasz, aby i oni mogli być błogosławieni. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę Cię o subskrypcję mojego kanału, abyś mógł otrzymywać więcej przesłań wiary i nadziei. Niech miłość i światło Boga zawsze będą z Tobą.